Siemaneczko, siemaneczko, mordeczki, jestem PALON, to jest kolejny odcineczek na moim kanale. Na wstępie możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i to zapraszam was do oglądania. Dobra, jesteśmy na jailbreaku i co dzisiaj na jailbreaku się stanęło? Nie dzisiaj, tylko przedwczoraj, czy wczoraj. W jailbreaku się stanęło, że był nowy update. I jeszcze wam powiem troszkę o y, update'cie w niedzielę. Co się stanie? Dobra, co się stanie teraz w niedzielę. Teraz powiem trochę w niedzielę, co będzie, trochę co będzie było przed. Dobra, co tu będzie? Tu się trochę zmieni. No, trochę się zmieni. Tu będzie taki garaż, gdzie będzie można y, wybrać sobie auto, te za darmo, te tamto, tamto co stoi, to niebieskie. Tu będzie stało to niebieskie, tu będzie stało auto za dziesięć tysięcy, tu będzie stało te SWAT auto. Tutaj będzie stało te SWAT, tu będzie stało za dziesięć tysięcy, tu będzie taki garaż, gdzie będzie mógł sobie policjant i kryminal wziąć to auto. I będzie policjant właśnie będzie mógł szybciej złapać kryminal z kryminala albo z prison, żeby mógł szybciej w sumie złapać. Że ułatwili tak trochę policjantom, tak powiem. No i co teraz się stanie w, w, w sumie co się stało teraz, tak powiem, co się stało w, jak to powiedzieć, przedwczoraj albo wczoraj to się stało. To jedziemy do tego miejsca. Czekajcie, czekajcie, jedziemy do tego miejsca. Tylko dojedziemy. Oho. No nie, nie udało się. No niestety. Ale nie będziemy ich łapać, bo ja nie jestem taki, żeby kogoś łapać. No i możecie tu zobaczyć, lawa wylała z wulkanu. Tu wszystko jest popalone, budynki się już zawalają, tu budynek z dachu, dach spadł, pączek stał się pomarańczowy. No tu lawa płynie, tu ściany nie ma w jeden milion. I czekajcie, sobie weźmiemy i tutaj lawa tak tryska X D. Drzewa się palą. I czekajcie, czekaj, kurde. Patrzcie to, i już go mamy. Jabadabadu, git. Gin, gin. A żeby nie zginąć czasem. Dobra. Tutaj lawa wylała. Ym, czekajcie. Dobra, tu lawa jest. I coś jest, na pewno się zapytacie, co stało się z wulkanem. No wulkan jest czarny. Cały czarny. W środku się prawie nic nie stało. Zaraz wam pokażę, co się stało w środku. Dobra, tam nie będę lepiej wlatywał.
W środku wam mogę pokazać. Aha, dobra. Fajnie, nie wlecę, bo jestem w policji. Yy, czekajcie, tutaj wlecę, dobra. Yy, co się stało tutaj? Lawa się podniosła, wyżej była gdzieś tutaj, dotąd, czy tam nawet niżej. No i lawa się podniosła. I teraz co będzie w niedzielę w update'cie? To tego w ogóle tego nie będzie. Tego całego tutaj. Odtąd całego tego nie będzie. Tu będzie cała szyba. I jeszcze nowe auto dodadzą za milion albo dwa miliony, jeszcze nie wiem. Albo może być za Robuxy, albo za level, albo no po prostu za pieniądze w jailbreaku. Za dwa miliony albo za milion. No i tu będzie szyba, tu będzie to auto stało sobie. Albo będzie tutaj tak wyjeżdżało, jak tutaj wejdziecie, to szyba się otworzy, będzie tak wyjeżdżało fajnie. I to auto będzie stało, żeby je kupić. No to, to chyba będzie nawet to, te, te, to, to całe, aż dotąd, aż dotąd. I to już chyba po prostu będzie szyba, nie wiem jeszcze jak to będzie. W sumie tu będzie szyba, przepraszam, tu. No i co jeszcze się stanęło? Mm, to chyba wszystko, co miałem powiedzieć. Chyba ta, no. Aha, nie, jeszcze nie. Nie powiedziałem wszystkiego. Jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałem. Że prawdopodobnie dodadzą autobus w jailbreaku i dodadzą tira w jailbreaku. No to będzie sztos, jak dodadzą te dwa pojazdy. Jak dodadzą te dwa pojazdy, nagram wam o tym odcinek albo live'a i za właśnie zapraszam was na dzisiaj live'a o, o osiemnastej pięć, bo ustawiłem premierę live'a. Dobra, idę. Dobra, to za chwilę się widzimy i sobie zrobimy zakończenie odcinka i podsumowanie. To za chwilę się widzimy. Podsumowując ten odcinek i ten update, co będzie w niedzielę i co już dodali. Teraz update, ten, czyli że ten wulkan wylał. I to chyba wszystko, co dodali. Podsumowując, no fajny update będzie. Polecam każdemu być na live'iku albo na odcinku, bo nagrywam właśnie odcinek w niedzielę. Od razu wstaję o dziewiątej wstaję specjalnie, żeby nagrać odcinek. Akurat jeszcze może z Mentim nagram odcinek ten podsumowujący, nie podsumowujący ten update po prostu. Może z Mentim jeszcze nagram, zależy czy będzie chciał.
Pozdrawiam oczywiście Mendiego, co mi udostępnił y, dzisiaj y, na odcinek serwer. No i co? To by było na tyle. I co, na koniec możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem moim, możecie wpadać do Mendiego, do Prosa w sumie, bo ma tysiąc, sto tysięcy coś, sto tysięcy czterdzieści, jak się nie mylę, przepraszam, jak się mylę. Możecie mnie poprawić w komentarzu. No i co? To by było na tyle. No i siema do kolejnych odcineczków na moim kanale. Strzała do update'u jutro. Elo.